Witajcie, kochani. W związku z tym, że otrzymujemy ciągle jakieś pogróżki od e, naszych kochanych sąsiadów i tych, którzy nas bardzo kochają, czyli nie nienawidzą, e, chcę Wam dzisiaj tak e, krótko omówić, gdzie, jeżeli jesteście w Izraelu, e, chować się albo nie chować się w razie, kiedy usłyszycie alarm. Na przykład, jeżeli widzicie taką klatkę schodową, taki budynek i nie ma tutaj dookoła żadnych innych miejsc, żadnych innych schronów, gdzie moglibyśmy się schronić, no to wbiegamy do budynku i wbiegamy po schodach na pierwsze piętro. Nie stoimy pod budynkiem, nie zatrzymujemy się na parterze w bramie, bo jeżeli coś uderzy na zewnątrz, no to oberwiemy rykoszetami, a tego nie chcemy. Jeżeli zaś znajdujemy się na ostatnim piętrze budynku, to schodzimy klatkę niżej e, i zatrzymujemy się na e, trzecim piętrze. E, Dlaczego? Ponieważ pociski mogą trafić e, w dach, no i właśnie nie chcemy zostać również e, poranieni nimi. Więc bezpieczne miejsce będzie klatka schodowa na piętrze niżej. A teraz wyobraźcie sobie, że idziemy sobie na piechotę i nie ma tu żadnego miejsca, do którego można byłoby się schować, ukryć. Więc co powinniśmy zrobić? Powinniśmy położyć się na ziemi i przykryć głowę rękoma, żeby zminimalizować yy, potencjał zostania rannym. Jeśli zaś idziecie sobie i nagle zobaczycie coś takiego, to to jest tak zwany schron publiczny, do którego możecie wejść i się schronić. Te schrony mieszczą sporo ludzi. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. <clears throat> One znajdują się pod ziemią i są zbudowane i są zbudowane w taki sposób, żeby jak trafi w nie pocisk, to żeby nie ucierpieli ludzie, którzy się tam znajdują. Jest to o wiele bezpieczniejsze niż a, większość tutaj okolicznych domów czy synagoga, które schronów nie mają. Zostały wbudowane przed rokiem dziewięćdziesiątym pierwszym. A teraz wejdźmy do schronu i zobaczymy, co tam się znajduje, o ile ten jest otwarty. Tutaj ubikacja. Schodzimy teraz na dół.
I tak wygląda przeciętny schron. Tutaj ktoś sobie wstawił rowerki sportowe, ale zazwyczaj e, jest to pusta przestrzeń z wyjściami ewakuacyjnymi. Widzicie tutaj i tutaj z drabinką. E, można przynieść materace, krzesła, łóżka, wszystko co potrzeba, żeby przebywać w schronie razem z dziećmi. E, no, w tym schronie przydałoby się jeszcze wiadro z wodą na początek, ale to właśnie jak będzie potrzeba, e, jak będą alarmy, no to raczej wtedy wszyscy się dopiero e, zepną i przygotują sobą jak należy, bo to się zakurzy do tamtego czasu. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale jak weszliśmy, jest najpierw jedno wejście i tu jest drugie pancerne wejście, również zamykane. Oj, tu mi się zamknąć nie chce. Zamknę na dole. Ok. Pancerne drzwi, gruba ściana. Tu i tak samo gruba ściana i drzwi. Tutaj jest po prostu zwykła kłódka. I tam są drzwi pancerne, czyli jak ktoś stoi tutaj, to jak pocisk trafi, a nie znajduje się za tą grubą ścianą, może oberwać. Więc yy, no właśnie, jeśli jesteście w Izraelu, no to ważne, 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 żebyście wiedzieli, yy, gdzie należy szukać schronu. Szukajcie znaczki z napisem Miklat. Mem, Kuf, Lamed, Tet, Miklat. Yy, jeżeli nie będzie napisane po angielsku, to zapamiętajcie sobie te cztery literki. Zapiszcie sobie, wyryjcie sobie i idźcie po strzałkach, albo tam, gdzie będziecie widzieli, że wszyscy ludzie idą. Oczywiście bez paniki. No i ta informacja jest ważna nie tylko teraz, dla tych, którzy są obecnie w Izraelu, ale także za każdym razem, kiedy przyjeżdżacie. Bo tak naprawdę to te schrony mogą się przydać zawsze. Nigdy nie wiadomo, co której organizacji odbije. I nawet jak jesteście na spokojnym Golanie, spokojnej Jerozolimie, zawsze warto wiedzieć, gdzie znajdują się najbliższe schrony. Tak samo jak jesteście w centrum handlowym, tak, tak, popatrzeć się, gdzie jest droga do schronu. Yy, czy podobnie jak jesteście na plaży, ale to przy okazji w innym odcinku opowiem o drogach ucieczki w razie tsunami. Subskrybujcie kanał, aby dowiedzieć się więcej rzeczy o Izraelu. I życzę wszystkim spokojnego weekendu z pięknymi widokami Bez pocisków. Albo kto wie, niech już ta wojna przyjdzie. <laughs> I Bezrat Hashem. Obyśmy wyszli z niej zwycięsko i z najmniejszą liczbą ofiar.